Powiedz, co się działo?
Przed chwilą mieliśmy rzut karny dla Manchester United. Niestety Rooney uderzył zbyt mocno i piłka przleciała tuż nad poprzeczką, ale wygrywamy. 15 minut do końca, wygramy na pewno. Konrad Wróblewski. Odkąd zacząłem się interesować piłką nożną, kibicowałem Manchesterowi United. Pierwszy mecz, jaki obejrzałem, to był ćwierćfinał Ligi Mistrzów z Interem Mediolan. To był ten sezon, kiedy Manchester wygrał Ligę Mistrzów w 1999 roku. Spotykamy się od dwóch sezonów regularnie. Część z nas należy do oficjalnego stowarzyszenia kibiców Manchester United, Manchester United Supporters Club Poland. Będąc członkiem tego stowarzyszenia, ma się okazję uczestniczyć w meczach Manchesteru. Atmosfera jest świetna. To jest coś wspaniałego, po prostu czuć się częścią tej drużyny, takiej wspólnoty. Razem się bawimy, razem śpiewamy, cieszymy się z bramek i to jest naprawdę fajne.
2 lata temu kolega na forum wyciągnął mnie na spotkanie. Bo nazywam się Magda. Jestem jedną z niewielu dziewczyn właśnie, które przychodzą na mecze Manchesteru, a kibicowanie zaczęło się od tego, że mój tata był piłkarzem. Od małego też lubiłam piłkę nożną, kiedyś też grałam gdzieś tam na podwórku zawsze.
Mam na imię Tomek. Spotykamy się od jakichś 2 lat w takiej większej ekipie w Lublinie. Ja akurat trafiłem do tej ekipy przypadkiem, bo akurat byłem w barze na meczu. Była większa grupa ludzi i po prostu dołączyłem do nich i od tego się wszystko zaczęło. Jako że jeden z chłopaków, którzy byli na meczu akurat w barze, był w Stowarzyszeniu Ogólnopolskim Kibiców Manchester United, wzbudził moje zainteresowanie tym i akurat się trafił wyjazd do Warszawy na mecz z Liverpoolem, na takie ogólnopolskie spotkanie. Pojechałem i akurat zaszczepiłem sobie chęć spotkania się z większą grupą ludzi, którzy interesują się tym klubem.